Witam wszystkich, to LavosCore i zapraszam na Zagrajmy w Kotor. No dobra, sprawdzamy dalej. Hmm. Tam jest jakiś droid, widzę, bo coś się rusza. Dobra, czemu nie? Zrób boom. O, chodźcie tutaj, chodźcie. Chodźcie wszyscy. Popatrzcie na ten piękny ścigacz. Co z nim się dzieje? Hmm. Ojej, wybuchł. <laughs> Co za inteligencja. Dobra, nic ciekawego. Nie, nie chcemy przeładowywać terminalu. Hmm. Nie pamiętam, jak te drzwi otwierał. E, chyba za pomocą karty, ale nie jestem pewien. A to to samo. I tu jest właśnie przywódca czarnych wulkarów ze swoją, nie wiem, partnerką życiową. Są oni, no, dość mocni, nie powiem. Trochę mogą wkurzyć. Nic więcej nie możemy zrobić. A co jeszcze? O właśnie. Otwieramy wszystkie drzwi, tak jest. I ta, tym poleceniem bodaj odkrywamy całą mapkę. Czy coś jeszcze nie? Wow. Nowy poziom. Znów. No, oczywiście w używaniu komputerów. Yy, mogę w perswazję? Mogę. Chociaż... A, więcej w używaniu komputerów. Chcę być mistrzem hakowania. Zwiększone uniki. I co my tu jeszcze możemy... Hmm, nie jestem pewien. Więcej punktów życia lub... Nie, nie, dobra. Niech będą ulepszone szybkie ciosy czy grad ciosów. Już mamy odkrytą całą mapkę, jak widzicie. No cóż, to czasami może zmylić, ponieważ no, przynajmniej ja preferuję odkrywanie, dzięki czemu można wiedzieć własne postępy i tak łatwo się nie zgubić. O, cóż. Tak też jest dobrze. Tak, tu są ci durni wulkarzy, którzy zlecieli się wszyscy, by podziwiać wybuchający ścigacz. Czy uda mi się trafić tego droida? Tak jest, papa.
A nie, zwyczajnie otwieramy, okej. Dobra, zobaczmy, jak działa ulepszony grad ciosów. No, już to się otworzyło. Rany. Niech to. Ten droid... Oj, czuję, że mnie będzie wnerwiać. Coś czuję, że będzie bardzo mnie wnerwiać.
Ready.
Carth. Co? Jakim cudem jest nieodporny? To, co widzicie, to jest zamrożenie. To jest yy, jeden ze specjalnych ataków, czy specjalnych broni montowanych na droidzie. No. Strzelaj w niego. Super, i zaraz mi wszyscy padną jeszcze. <laughs> Haha, to będzie zabawa. Mm. Eee, użyj czegoś. Na przykład. Ktoś się odmrozi. Kurde, nienawidzę tego. Carth. Teraz twoja kolejna zażycie cudownego leku. No. Nie zażył? Zażyj to dziadu. Przestań. No. Super. Co za dziadowski droid. Nie żyje. Super. Carth, potężny strzał, nie ten badziewski. Gdy mówiłem, że potężny strzał, miałem na myśli, żebyś trafiał. Ach. Krytyczny strzał, rany, zabijcie go. Zniszczcie, nie wiem. Przeróbcie go na złom. Ups. Mi nie umieraj. Ach, rany. Czemu on jest taki mocny? O, o. O, o. Tak, droid nie używa już swojej super duper broni, bo ma ona ograniczoną ilość użyć. Carth. Wykończ go nie tym. Nie wiem czemu, ale nie zadają mu obrażeń. Dobra, plazma. Piękna plazma. Carth, Carth, rzucaj plazmą. Papa. Uff. Rany.
Yes?
Nie przypominam sobie, by był on aż tak trudny.
What?
Hmm, ładnie brzmią echa <laughs> leczenia.
Ready. What?
No dobra. Co mamy w tych skrzynkach? Czego on pilnował?
No problem. Got it.
Więcej granatów plazmowych. Wow, dwa tysiące kredytów. Poproszę. A tutaj standard. Także bierzemy. No cóż, pozostało nam wykończyć szefa wulkarów. A przy okazji jego popleczników. No. Łocia!
What?
Hmm, czyżby on się spodziewał, że idziemy po niego? Zaminował ścieżkę. A, nieważne, mamy misję. Mamy naszego super sapera.
What?
Szkoda, że tutaj nie można strzelać do min. <laughs> Zawsze to lubiłem. Zapiszmy. Zobaczmy jak z czasem. A, jeszcze, jeszcze.
Kuyami jus kachita naipatonga yabuki kukula jiji.
Jakiś ty domyślny. Co ty?
Kawana bota aayutagwa.
Nie, przyszliśmy w odwiedziny. Albo nie wiem, pojeździć na twoich ścigaczach.
Gankidora tikun watati mana isabola.
Reshik stole that engine from Gadden. It was never yours to begin with.
Kabatumpa kun palgiya mokatmaaka.
Właśnie, zamknij się, zielona świnio.
Bonanait kachu. Yin kin kuno ba mulirachi kun tong na bun shanyunyang.
Wana chik yongi? Wana vota kunti tariti? Chiching toma tunka kola yame chua.
Jasne, spróbuj szczęścia. Ach, znowu coś... No nie jestem od, od beków, tak co on mówił. A, że nie jesteśmy z gangu. No nie jestem z gangu, prawda.
Tonga bukshan uninong.
Potakujmy, potakujmy.
Wanga kun beast king ba mulira.
Hmm, proponuje nam współpracę.
Juni yun tun jiji tatuana, kavavolpa muljui kamana.
What? You can't betray Gadden.
No tak, no kurczę, znowu mi przewinęło.
I won't let you.
Jashank bogra hulwan chiska nichu.
Nie znoszę tego.
Achuba chiska wanki.
Jeśli jesteśmy z Dark Side'a, tak jak ja, możemy zwrócić się przeciwko naszym byłym kumplom, a, lub kumplom, zleceniodawcom.
Kunticha kunkinka chona pro. Bogra walia nabum sha.
Nek chicho na chupa kin lorta aitakun.
Dobra, nie będę przewijać tego gadania.
No, that, that's not true. You're lying.
Mana mana tota. Aku jigratul bola.
Właśnie, widzimy piękne pranie mózgu.
Jishok chonatong chongking no una pangpa mulira kun kili.
Sianie niepewności.
Kun kili no pa. Watati manyo kola una no ku mulira.
They, they said I was too young.
Shagjikin lorcha wata uma.
Hahaha. Właśnie, trak- traktują cię jak pionka.
Kafa volpa mulji gumana. King kun shachi king, ni king kun oba mulira jikun. Wama kun bes, chinpala muji. Tunira nu prata dunko, sercha doma doma.
Well, yeah, some of them were, but you Folkers have tried to kill me more than once.
Takum justak miki grabal mogo.
No cóż, myślę widzowie, że po prostu potnę ten odcinek, ponieważ no, ten dialog będzie jeszcze się ciągnął.
Kachi chu aita donga, tulpada bonk molia gando danako chuchut. Moga shampongpa, bolawana jikni. Pamul slik mo podana wang.